Open hatch. No hatch, no to kurde.
Czyli każdy z nas ma co innego tym haczem.
Być może. Ale czemu my się...
Czyli jakby jesteśmy razem, ale oddzielnie.
Czemu my się nie... A pewnie wyjdziemy gdzieś na powierzchni dalej. Ej, no to bez kitu przypomina mi to Lost. Tajemnicza wyspa. Bunkier.
No, wszystkie.
O, o żeż kurde, patrzcie. Tu jest jakaś baza. First contact, patrz. Normalnie jak ten, jak Dharma w Lostach. Będzie ten, takie zdjęcie też tam było, że było przywitanie, taka brama z balonów. Fauna Research Station, cicho, Fauna Research Station.
Czemu tak nie widzę?
Kurde. Research Station mi się podoba. Kolejne nawiązanie do Lost. Nie mówcie, że się nie inspirowali tą.
O, dołączam.
Jest? Jest, dołączam.
Dołączam.
Dobra, zobaczymy. A tu się pewnie idzie tędy, dobra. Ty patrz, tu jest pokazane, którędy iść, tam jest drabina. I do wody trzeba iść chyba, dobra. Ale tu jak się tab kliknie, to mamy stash, więc co zabieramy?
Pemy. <laughs>
Czekaj, to, to, plecak. Ile samo weźmiemy?
A gdzie ty jesteś?
Raz, dwa, trzy. Na jakiejś wyspie, przed wyspą, a ty?
To przeszedłeś przez to hacz, nie?
Tak, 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 no.
No dobra, to idę do ciebie.
Znaczy, yy, przeszedł. A czekaj, bo ja nie mogę tędy przejść. Aha, bo jeszcze nie ten. Czyli ja mam... W, w Extraction zrobiłem w tamtym i mnie zrespiło tu. Mam rzut na jakiś P zero cztery, jakąś tą, jakiś punkt z anomalią.
A jest tu coś.
Nie wiem, nie wiem.
Czekaj, instaluję coś, jakieś światło.
Ale poczekaj, bo ja jestem na powierzchni. Przy dżungli. No czekajcie, cztery magazynki się... Cztery magazynki będą git. Czekaj, tu się da dwa magazynki tu. To sobie damy tu injury treat. Dobra, to damy jedno. Nejdas damy jednego. Szczelbę sobie nie będziemy dawać. Kask sobie damy jeden. S-Heal. cztery, pięć, cztery, cztery niech będą. Loadout preset. Można presety sobie zrobić, ok.
A, tu mam jakieś kontrakty.
Stone dziewięć razy, a jeszcze ammo sobie weźmiemy takie. A to po, po co mi takie tyle magazynków jest dla...
Tu można... O, bronię tu można sobie jeszcze to kupić. No w sumie...
Można.
O, tu coś jest na lepsze jakieś te... Młotek można kupić.
Dobra, a co ja mam teraz zrobić? Gdzie ja mam tu iść? Czemu nie mogę tędy iść? Gdzie tu się wchodzi? Gdzie to jest przez ten? Aha, bo tam nie można. Enter base, dobra. Open hatch. No hatch, no to kurde.
Czyli każdy z nas ma co innego tym haczem.
Być może. Ale czemu my się...
Czyli jakby jesteśmy razem, ale oddzielnie.
Czemu my się nie... A pewnie wyjdziemy gdzieś na powierzchni dalej. Ej, no to bez kitu przypomina mi to Lost. Tajemnicza wyspa. Bunkier. Basement management. Dobra, pokaż. O, światło. Dobra, światełko jest. Expand, tutaj nie będziemy nic. Stash, stash jest ok.
Jest dużo tych rzeczy.
Interact, stash. A to, to jest stash ten, który tam był chyba, tak? Na powierzchni.
Chyba ja tu mam komsy.
No tak, to był ten stash.
I nie wiem, czy klikać.
Czekaj, drone bench.
Ty, tu jest A R C. A R C tutaj jest y, miejscówka nazwana.
Jest, no.
<laughs>
Widziałem mapę. Expand. A czekaj, a, a gdzie żeś expand zrobił?
Dobra, ja daję ready. Y, Które...
E, bo tu jest, co tu, co tu mogę, dobra, tu jest jakaś ściana, dobra.
Ja te komsy, co ten, co masz tam do zrobienia, to ja sobie tu zrobiłem w tym bazie tam od razu.
A bez... Aha, bo ja tu nie mogę.
Koms.
O, łopata jest potrzebna.
Czekaj, idę do ciebie na streama.
Nie mam łopaty.
<laughs>
A tu?
Jakie łopaty.
Inspect.
Czekaj, po reklamy mam teraz, jak wchodzę na twojego streama.
A weapon. Dobra, jak mam to kupić? Co ja mam tu dalej zrobić? Czekaj, interact, pokaż tu, co tu jest. A, można zamówić order, dobra. Ty patrz, bazę sobie możesz budować? What the?
No postaw sobie komsy i ten, i...
Dobra. F install interact, ok, dobra, patrz. No to mamy, dobra, i to jest mapa, czy z tego co rozumiem.
I... Na rajda. Tutaj rajdy możesz robić i różne takie tam.
A co to jest wishlist?
Daj kontrakty, jak tam masz kontrakt i zaakceptuj wszystkie te. Bo idziemy na podróż.
Contracts. Straight to business. Okej, dobra, accept. Jesteś pewien, że mamy wszystkie zrobić?
No, wszystkie.
O, o, żeż kurde, patrzcie. Tu jest jakaś baza. First contact, patrz. Normalnie jak ten, jak Dharma w Lostach. Będzie ten, takie zdjęcie też tam było, że było przywitanie, taka brama z balonów. Kurde.
Ja nie wiem, ja nie grałem.
A Lost, mówię o serialu. <laughs>
A. <laughs>
Serial Lost.
Ja myślałem, że o grze jakiejś. Lost Ark.
Dobra. Ready?
Dobra, wychodzę ze streama.
O, żeś, żeśmy kurde na port mamy, na specs i na clinic. Dobra, ready or not.
O, jest, dobra. I szukamy.
Matchmaking.
I mamy iść szukać ty tych rzeczy, co chyba zaakceptowaliśmy.
No wszystko zaakceptowałem, bo chciałeś wszystko. Więc mamy trudne zadanie.
No, to wszystko zrobimy.
Nie wiem, nie wiem ile jest czasu tutaj w tym, w rajdzie jakby.
Mam nadzieję, że dużo. Ty, mamy dziesięć milionów hajsu, można nakupować rzeczy a rzeczy.
No na razie to nie wiadomo ile co kosztuje, bo
To tutaj masz w sklepie, jak na tym jesteś, jak masz rajdy, to masz store obok i tu masz opisane wszystko. W tych komsach.
a, bo tu level i tak, i tak wszystko, większość poblokowane jest rzeczy.
Karabinu. No. Ale młotek możesz mieć. Z Rainbowa.
A ciekaw jestem, ciekaw jestem jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o o dołączanie.
<laughs> Maczetę mam.
Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o na przykład jak wywalisz całą kasę i zginiesz, bo podejrzewam, że możesz zginąć chyba, tak?
No.
Chociaż tam w trailerze chyba było tak, że jeśli nie zdążysz, to, to wszystkich wywala, przenosi?
No, to,
Coś takiego? Nie wiem. Ale to nie, bo w sumie ta strefa przyjdzie chyba. Nie, nie wiem, kurde, jak to będzie.
no to niebieskie gówno takie.
No to taka strefa jak w P U B G, tylko trochę inna. Podobna, ale inna. No w P U B G, w P U B G, no i tak jesteśmy w P U B G, tylko w innym. W innym wymiarze z drugiej strony. Dobra, select zone.
Dobra, jestem, byłem po okulary, bo się zastanawiałem, czemu tak nie widzę.
Fauna Research Station. Cicho, Fauna Research Station. Kurde. Research Station mi się podoba. Kolejne nawiązanie do Lost. Nie mówcie, że się nie inspirowali tam.
Dobra, o, jest Kiwinek. Patrzcie, tam jest. <clears throat> Dobra, mamy The Island.
Chwila, bo mi się coś tu nie zgadza z tym.
U, po, uciekły nam te. Uciekły te, te, te.
Ty, bo...
Jest Kiwinek, patrzcie.
Hello. Ty, ale lagi mam.
Wyszedł z wody. A wiesz co, jak ja strzelałem tam, to był lag straszny. Tam wcze-, wcześniej.
Muszę się skillować.
Już?
No, bo mam bardzo mało życia. To bardzo, bardzo mało. Aha, bo tu jest pod tabem, a nie pod i. A nie, pod i też jest.
Press.
Ty, a... Bo mam takie pytanie odnośnie ustawień, bo ty bardziej to ogarniasz, jak jest grafika, nie?
Mhm.
I to antyaliasing to mieć na D L S S?
Mm. Może, a nie wiem, ile F P S-ów jest, a jest tu jakaś telemetria?
I...
Coś takiego?
Nie wiem, ale jak tutaj jest, to nie?
Eee, auto reload na...
Co to jest dynamik, re, dynamiczna rozdzielczość F P S-ów? Jakoś tak.
Mm, zmniejsza wtedy, jak ci komp chyba nie będzie słaba grafika, to ci zmniejsza rozdzielczość koszt, yy, kosztem jakości i robi ci F P S-y, że tak powiem. To chyba o to chodzi.
Aha.
Motion blur. Anti-aliasing T A A, performance preset, max F P S nieograniczone. Ale nie ma tu, nie ma tu chyba tego.
Też mam nieograniczone. Ty, bo ja nie ogarniam.
Nie ma tu pokazane, ile jest F P S.
To mieć D L S S i D L A A?
Nie wiem, możesz zostawić.
Stawię na zbalansowane.
Authorized person only tu pisało. Ale masz maczetę.
No, z Krakowa.
Ta. Patrz, komputer, stary komputer.
Wszystko zbieraj. O, ty, bije mocno tam maczeta. Tu weź te.
Kaseta, tu jest coś takiego. I to jak rozumiem, że to, co wyniesiemy, to można to sprzedać. O, tu ktoś był, chyba by się papieros jeszcze nie dopalił.
No bo tutaj też są ludzie.
No wiem, że są ludzie.
I to jest porąbane.
Yy, to znaczy, no to będzie tak jak w tym.
To jest.
My jesteśmy mm, koło szkoły. Ty idziemy do szkoły.
Do szkoły? O nie, tylko nie w, nie w niedzielę.
A weź, ja jutro idę.
Semiconductor. Tu jest coś. No.
Ja nie przeżyję.
Musisz. Musisz dać radę. O kurde, patrzcie tu jaki ten, jakie pomieszczenie. Pager, o, puma. Puma, puma leżąca.
Szkołka też działa. Ja muszę sobie zwiększyć odległość broni, bo nie wytrzymam.
No to jak ja wszystko będę zbierał, to zaraz mi miejsca braknie.
O. O, idealnie. Na, na najwyższych mam odległościach broni.
O!
Czekaj.
People around. Anomaly activity detected. God damn.
Gdzie się strzelali? Gdzie co było?
Nie wiem, ty to uważaj, bo ja... O fuck.
To.
Wyszedłem. Ty żeś...
Już nieważne. Strzeliłem w to.
No wiem. Ej, tu gdzieś się strzelali. Blisko. Dobra, poczekaj, bo my musimy iść w... Jest tu mapa? A jest tu mapa. A gdzie my są? A tu jesteśmy. O, żeż kurde, to do klinik to mamy sporo. I to w tamtą stronę. Kifi, nie w tą stronę. Ciekawe, czy tu pojazdy jakieś są. A nie, dobrze, w tamtą stronę. O, fucking.
<laughs>
Aha, bo to pokazuje ten, tą strzałkę w tą. Dobra. My bad.
To na razie tu zbierajmy, a później powywalamy te rzeczy niektóre.
O kurde, zmęczyła się postać. No nie tak jak w P U B G, że biegnie przez całą mapę na sprincie.
Ech. Ale fajna ta gierka. Tylko,
Podoba mi, podoba mi się to Research Station, musimy tam zawitać.
tylko F P S jeszcze nie są dobrze zrobione w tej grze.
No nie, no tam słyszałem, że czytałem tam na Steamie opinie. Znaczy tematy tam były. Po... O patrz, w ping-ponga można zagrać, ty.
Że co, że co?
Chodź tu.
No idę, ale co, jakie opinie o czym?
Yy, czytałem, że już ponoć cheaterzy, cheaterzy są.
Tak?
Tak. Pa, można w ping-ponga zagrać.
<laughs>
O.
Idziemy na ludzi. Ty, ja tu mam chyba z trzydzieści F P S-ów, mam dobrze zrobione ustawienia.
Nie wiem, wolę Valhalla se zagrać.
What do you want? Who do you want to be?
Ejo.
Welcome.
Ejo.
Recruits. Dobra, pokaż.
Chodź, Kamil, chodź. Ty, ej, ta maczeta jest jak z Apexa od tej jednej postaci.
Welcome.
No, po co maczeta?
A czekaj, można pull zrobić. O kurde, można pull zrobić, dobra. Patrz, tu mają boisko. O fuck. Anomalia. Nie, bleeding mam. Losing heal. O fucking. Czym to się leczyło? Czwórką. Pokaż. Bleeding mam.
Tak jak w Arena.
Stamina. O fuck, tu jest ten. No nie, no jak ty żeś przeszedł. Dobra. Już wiem.
Tu jest wróg.
Wro, wróg, wrogiem, ale mnie... Bleeding mam.
Chodź tu. Przodem, prosto.
Ej, ta postać będzie cały czas tak jęczeć? Po uleczeniu?
Ja pierdzielę.
Deer.
O Boże, tu wszystko jest agresywne, nie?
No. Ej, bleeding mam jeszcze, dobra, jeszcze raz healing. No dobra, czyli trzeba całkowicie się uleczyć. O, patrz, tu jest mapa jakaś.
Przed nami są wrogowie na dole.
O, wodka.
<laughs>
Patrz, jaka szyszka. O, żeż ty, robię screena. Pan Szyszka tu jest.
Czekaj. Yy.
Ciężarówka, patrzcie na jakieś miejsce. Tam jest chyba na dole waiting room jakiś. Tu. Muszę siąść i poczekać. W kiblu nic nie ma. Anomaly activate. No, ciekawe co to anomalie, gdzie to jest, co to jest. Document case, o pokaż. Tu jest jakieś coś, o kurde, już mi się nie mieści zaraz. Będzie zaraz wyrzucać.
O, injury. Dobra, mamy to.
Głupie te gry są.
Rawiny lasy wyrzucimy. Material Research Files. To się nam przyda chyba. Kaseta, wideo. A, bo tu jest pokazane, ile to warte. Nawet. O fucking, mamy dziewiętnaście, dwadzieścia minut mamy, wiesz? Na zrobienie tych questów, a my se stoimy w miejscu. Run.
Ja tu nie rozumiem opcji graficznych, ja jestem...
No nie mów, że mnie...
Tu jest gość.
Gdzie?
Tam. O kurde. Nie ma mamo.
O fuck.
Ginę.
Też zginę zaraz. God damn. No to już.
A, no i...
To żeśmy zrobili, no, żeśmy narobili. Kia. Returning to base.
Ty, ale ja w ogóle nie wiem, nie rozumiem tej grafiki. Jakie to musi być upierdliwe.
No i co? I żeś, żeśmy stracili wszystko już. Kurde, słabo, krzyma się ma.
Można kupić.
Level, aleśmy zrobili, kurwa. Jeszcze minus dwa tysiące sześćset, ja nie mogę.
Nie.
Damage to, damage to players dwadzieścia pięć. Damage to N P C? Ja nie wiem, że N P C nas y, zaciukał. Yeah. Staż, no i dupton. Trzeba będzie kupować teraz, dobra. Ciul, nie zrobimy wszystkich tych.